Paradoksalna teoria zmiany nie została napisana przez Fryderyka Perlsa. Jej autorem jest Arnold Beisser, który napisał ten krótki artykuł w 1970 roku. Pierwotnie ukazał się on w książce Gestalt Therapy Now pod redakcją Joanne Fagan i Irma Lee Shepherd, opublikowanej przez Gestalt Journal Press. Artykuł napisany przez Beissera stał się szybko najczęściej cytowanym fragmentem z literatury terapii Gestalt. Obecny przedruk po angielsku znajduje się również na stronie internetowej Gestalt Therapy Page www.gestalt.org/arni.htm. Paradoksalna teoria zmiany. Arnold Beisser. Przez prawie pół wieku i przez dużą część swojego zawodowego życia Fryderyk Perls pozostawał w konflikcie z większością środowiska psychiatrycznego i psychologicznego. Bezkompromisowo działał na rzecz rozwoju swojego własnego kierunku, co tym samym często prowadziło do sporów z przedstawicielami bardziej tradycyjnych teorii. Jednakże w ciągu ostatnich kilku lat coraz większa część teorii i praktyki klinicznej zajmującej się zdrowiem psychicznym zaczęła opowiadać się za Perlsem i stworzoną przez niego terapią Gestalt. To niedawne przeobrażenie nie jest wcale spowodowane tym, że Perls zmienił zdanie, chociaż jego stanowisko uległo pewnym modyfikacjom. Wręcz przeciwnie, przyczyną tej zmiany jest to, że trendy i koncepcje pola przybliżają się coraz bardziej do idei głoszonej przez Perlsa i jego podejścia. Konflikt Perlsa z obowiązującym porządkiem rzeczy zawiera zalążki jego teorii zmiany. Ta teoria zmiany nie była przez Perlsa nigdzie formalnie opisana, ale jest to dość oczywiste, iż była podłożem znacznej części jego pracy klinicznej i stanowi podstawę wszystkich technik stosowanych do dziś dnia w terapii Gestalt. Ze względów, które staną się wkrótce oczywiste, nazywać ją będę paradoksalną teorią zmiany. Krótko powiedziawszy, brzmi ona następująco. Zmiana pojawia się wtedy, gdy ktoś staje się tym, kim jest, a nie kiedy usiłuje stać się tym, kim nie jest. Zmiana nie odbywa się ani pod wpływem przymusu ze strony osoby zainteresowanej zmianą, ani też kogokolwiek, kto stara się ją zmienić, ale zachodzi, jeśli ktoś włoży czas i wysiłek w to, żeby stać się tym, kim jest. Być w pełni zaangażowanym w swoją bieżącą sytuację. Poprzez odrzucenie roli agenta zmiany sprawiamy, że prawdziwie znacząca i systematyczna zmiana staje się możliwa.
Terapia Gestalt odrzuca rolę zmieniacza, wręcz przeciwnie. Zadaniem terapeuty Gestalt jest zachęcanie, a nawet upieranie się przy tym, żeby pacjent był tam, gdzie jest i tym, kim jest. Uważa on bowiem, że zmiana nie zachodzi ani za sprawą starania się, przymusu czy perswazji, ani też nie stanowi rezultatu wglądu, interpretacji czy innych podobnych metod. Wręcz przeciwnie, zmiana staje się możliwa tylko wtedy, gdy pacjent zrezygnuje przynajmniej na chwilę z tego, jakim chciałby się stać i pokusi się być tym, kim jest. Bowiem z założenia po to, żeby ktoś się poruszył, musi najpierw zatrzymać się, co pozwala mu poczuć mocny grunt pod nogami. W przeciwnym razie poruszanie się bez solidnego oparcia w podłożu jest utrudnione albo też całkowicie niemożliwe. Osoba, która przychodzi na terapię w celu dokonania zmiany, jest w konflikcie z co najmniej dwiema skłóconymi wewnątrzpsychicznymi frakcjami. Osoba taka nieustannie porusza się pomiędzy tym, kim być powinna i tym, kim myśli, że jest, tak naprawdę nigdy w pełni nie identyfikując się z żadną ze stron. Terapeuta Gestalt prosi osobę, żeby na przemian angażowała się w każdą ze stron. Niezależnie od której roli zacznie, pacjent zazwyczaj szybko przechodzi z jednej do drugiej. W takiej sytuacji terapeuta Gestalt żąda od pacjenta tylko jednego, żeby zaangażował się w pełni w to, kim jest w danej chwili. Pacjent przychodzi do terapeuty, bo chce się zmienić. Wiele szkół terapii przyjmuje ten cel za całkowicie uzasadniony i przy użyciu rozmaitych sposobów stara się go zmienić, stwarzając tym samym rozdźwięk, jaki Perls nazwał dychotomią top dog-underdog, pan podwładny. W takiej sytuacji terapeuta starający się pomóc pacjentowi odchodzi od pozycji egalitarnej i przyjmuje rolę wszystko wiedzącego eksperta. A tymczasem pacjent gra rolę osoby bezradnej. Jego zadaniem jest sprawienie, żeby pacjent się z nim zrównał. Terapeuta Gestalt natomiast uważa, że dychotomia top dog-underdog jest w zachowaniu pacjenta obecna od samego początku, gdy tylko jedna jego strona próbuje zmienić drugą. I że w takiej sytuacji terapeuta powinien ze wszelkich sił unikać stania się unieruchomionym w jednej z tych ról, podejmując próby uniknięcia tej pułapki poprzez zachęcanie pacjenta do uznania obu stron jako jego własne, identyfikując się z każdą na zmianę. Terapeuta analityczny tymczasem w celu osiągnięcia przez pacjenta wglądu, jaki może z kolei prowadzić do zmiany, korzysta z takich metod jak marzenia senne, wolne skojarzenia, przeniesienie oraz interpretacja.
Terapeuta behawiorystyczny modyfikuje zachowanie pacjenta przy użyciu nagród i kar. Terapeuta Gestalt pokłada nadzieję w tym, że zachęcanie pacjenta pozwoli mu na wejście i stanie się tym, co w danej chwili doświadcza. Razem z Proustem wierzy, że aby uleczyć cierpienie, musimy go wpierw całkowicie doświadczyć. Ponadto terapeuta Gestalt uważa, że naturalnym stanem człowieka jest pojedynczy byt całościowy, niepodzielony na dwie lub większą ilość sprzeciwiających się sobie części. W stanie naturalnym zmiana zachodzi w sposób ciągły w oparciu o dynamiczną wymianę pomiędzy self i środowiskiem. Jak to zauważył Kardiner w trakcie opracowywania swojej strukturalnej teorii mechanizmów obronnych, Zygmunt Freud przekształcił procesy w struktury, na przykład zaprzeczanie w zaprzeczenie. Tymczasem terapeuta Gestalt uważa, że przekształcenie struktur z powrotem w procesy stwarza możliwość na zmianę, ponieważ kiedy tak się dzieje, stajemy się ponownie uczestnikami wymiany z naszym otoczeniem. W przypadku, kiedy wyobcowane, fragmentaryczne self pełnią całkowicie odrębne, poszufladkowane role, terapeuta Gestalt zachęca do dialogu między tymi rolami. Na przykład może dosłownie poprosić, żeby nawiązały ze sobą rozmowę. Jeśli pacjent sprzeciwia się takiej propozycji albo wydaje się ją blokować, terapeuta po prostu prosi go, by całkowicie zainwestował się w ten sprzeciw lub blokowanie. Z doświadczenia wiadomo, że w takiej sytuacji, kiedy pacjent całkowicie zidentyfikuje się z wyobcowanymi fragmentami, następuje integracja. W ten oto sposób, będąc tym, kim się jest, w pełni, można stać się czymś innym. Terapeuta sam nie stara się zmienić, ale dąży wyłącznie do tego, żeby pozostawać tym, kim jest. Każdy wysiłek pacjenta do wpasowania terapeuty do jednego z jego stereotypów, takich jak na przykład pomocnik czy top dog, prowadzi do konfliktu między nimi. Punkt końcowy osiąga się, kiedy każdy z nich pozostaje sobą przy jednoczesnym zachowaniu bliskiego kontaktu pomiędzy nimi. Starając się pozostawać sobą wraz z drugim człowiekiem, terapeuta również się przekształca. Wynikiem takiego szczególnego wzajemnego oddziaływania staje się sytuacja, w której terapeuta jest tym bardziej skuteczny, im bardziej się zmienia, ponieważ otwierając się na zmianę, osiąga prawdopodobnie największy wpływ na swojego pacjenta. Jak to się stało, że na przeciągu ostatnich 50 lat powyżej opisana teoria zmiany, jaka daje się wywnioskować z pracy klinicznej Perlsa, jest obecnie możliwa do zaakceptowania, aktualna i cenna? Założenia Perlsa nie uległy zmianie, ale zmieniło się społeczeństwo. Po raz pierwszy w historii ludzkości człowiek znajduje się w pozycji, gdzie zamiast konieczności dostosowania się do istniejącego porządku, musi być w stanie przystosować się do całej serii zmieniających się okoliczności.
Po raz pierwszy w historii ludzkości życie jednostki jest dłuższe niż czas, w jakim odbywają się poważne przemiany społeczne i kulturowe. Ponadto wzrasta szybkość, z jaką te zmiany następują. Te formy terapii, które zwracają uwagę na przeszłość i historię indywidualną, wychodzą z założenia, że jeśli jednostka upora się z problemami związanymi z jakimś osobistym wydarzeniem traumatycznym, zazwyczaj z okresu niemowlęcego lub dzieciństwa, zdobędzie umiejętność radzenia sobie ze światem raz i na zawsze, bo porządek świata uważany jest za stabilny. W dzisiejszych czasach problem wymaga od nas dużo więcej, ponieważ znaleźliśmy się w relacji z nieustannie zmieniającym się społeczeństwem. W takiej sytuacji pluralistycznego, wieloaspektowego, zmiennego systemu w celu utrzymania stabilności jednostka pozostawiona jest sobie samej. Zmuszona jest do posługiwania się metodą, jaka umożliwia jej zarazem dynamiczne i elastyczne poruszanie się w zmieniających się okolicznościach oraz jednoczesne zachowywanie jakiegoś centralnego żyroskopu, który nią kieruje. I nie jest już możliwym korzystanie z jakichkolwiek ideologii, które stały się przestarzałe, ale musi posługiwać się teorią zmiany, jasno określoną lub też ukrytą. Celem terapii staje się nie tyle wyrobienie dobrego, stałego charakteru, ale raczej zdolność do nadążania za zmianami przy jednoczesnym zachowaniu pewnej indywidualnej stałości. Oprócz zmian społecznych, które dostosowały współczesne potrzeby do jego teorii zmiany, już sam upór Perlsa i jego niechęć do bycia tym, kim nie jest, sprawiły, iż był gotów na przyjęcie społeczeństwa, gdy tylko stało się na niego gotowe. Perls musiał być tym, kim był, mimo, a może nawet właśnie ze względu na sprzeciw, jaki spotkał go ze strony społeczeństwa. Niemniej jednak, jeszcze za swojego życia zdołał się połączyć z wieloma profesjonalnymi siłami w swojej dziedzinie w taki sam sposób, jak osoba może dokonać integracji z wyobcowanymi częściami siebie samej w procesie skutecznej terapii. Jest to oczywiste, że zakres spraw będących podstawą do obaw w dziedzinie psychiatrii powiększył się w taki sposób, że obejmuje obecnie nie tylko jednostkę, ale dotyczy również rozwoju społeczeństwa, które musi być w stanie wesprzeć jej indywidualizm, co jest obecnie kwestią najwyższej wagi. Wierzę, że opisana powyżej teoria zmiany daje się również zastosować do systemów społecznych, w których porządek zmian zachodzi w kierunku integracji i holizmu. Ponadto, że zasadniczą funkcją agenta zmian społecznych pozostaje jego praca razem z organizacją i w organizacji w taki sposób, że może się ona konsekwentnie zmieniać wraz ze zmieniającą się dynamiczną równowagą, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz organizacji.
Wymaga to od systemu zdania sobie sprawy z wyobcowanych fragmentów, tak wewnątrz, jak i na zewnątrz systemu, co umożliwia zarazem ich przybliżenie do zasadniczej działalności funkcjonalnej przy pomocy procesów, jakie są podobne do procesu identyfikacji w przypadku jednostki. W pierwszym rzędzie system musi być świadomy istnienia wyobcowanego fragmentu. Następnie fragment musi być zaakceptowany jako całkowicie uzasadniony wynik funkcjonalnej potrzeby tego systemu. I wreszcie jest on jawnie i celowo mobilizowany i uprawniony do działania jako wyraźna, jasno sprecyzowana siła. To z kolei prowadzi do komunikacji z innymi podsystemami i ułatwia zintegrowany, harmonijny rozwój całego systemu. Wraz z nadzwyczajnym przyspieszeniem tempa zmian w ostatnim czasie potrzeba znalezienia systematycznej metody przeprowadzania zmian społecznych staje się niezbędna do tego, żeby ludzkość miała jakąkolwiek szansę na przetrwanie. Zaproponowana tutaj teoria zmiany ma swoje korzenie w psychoterapii. Została wypracowana w procesie diadycznych relacji terapeutycznych. Jednocześnie proponuje zastosowanie tych samych zasad do zmian społecznych, gdyż proces zmian indywidualnych stanowi mikrokosmos procesu zmian społecznych. Rozbieżne, niezintegrowane, walczące elementy stanowią poważne zagrożenie dla społeczeństwa, tak samo jak jest to w przypadku jednostki. Szufladkowanie ludzi na starych i młodych, bogatych i biednych, czarnych i białych, akademickich i pracowników obsługi i tym podobne. Wszyscy od siebie oddzieleni albo za sprawą luki pokoleniowej, geograficznej czy społecznej, stanowi zagrożenie dla przetrwania ludzkości. Potrzebujemy pomysłów na powiązanie ze sobą tych odizolowanych fragmentów jako uczestniczących poziomów zintegrowanego systemu systemów. Proponowana tutaj paradoksalna teoria zmian społecznych opiera się na strategiach, jakie opracował Perls w jego terapii Gestalt. Według autora mają one zastosowanie do organizacji społecznych, rozwoju społeczności oraz innych procesów zmiany zgodnych z demokratycznym ustrojem politycznym. Przypisy. Abram Kardiner żył w latach 1891-1981. Amerykański antropolog kultury i psychoanalityk, analizant Freuda. Najbardziej znany z przełomowych badań nad weteranami wojennymi, opisanymi w książce z 1941 roku Traumatyczne nerwice wojenne, która postrzegana jest przez wielu współczesnych specjalistów jako początek pracy nad traumą. Jego badania jako jedne z pierwszych wskazały na związek między zaburzeniami psychicznymi i traumą wojenną.
Zauważył bowiem, że w przewlekłych nerwicach wojennych mechanizmy obronne mające na celu odwrócenie urazu prowadzą czasami do zniszczenia zdolności adaptacyjnych jednostki. W związku z tym trauma wojenna stanowi wynik awarii adaptacyjnej, a nie oddzielną chorobę. Kardiner określił nerwicę pourazową jako psychonerwicę, podkreślając tym samym współistnienie objawów somatycznych i psychicznych. Wiele opisanych przez niego objawów zostało wykorzystanych w definicji PTSD, jaką w roku 1980 sformułowało Amerykańskie Towarzystwo Psychiatryczne. Tłumaczenie Piotr Mierkowski, rok 2019.